Kłam, że mnie kochasz, kłam, że mnie
Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Przed Wami zespół muzyczny Katiusza. Zapraszam Was do oglądania making offu.
Kłam, że nie zdradzisz, że nie zawiedziesz.
Na planie dzisiejszego teledysku było bardzo dużo osób. Wszystkim za udział serdecznie dziękuję.
Znam cię, znam, chyba lepiej niż ty siebie.
Utwór różni się od mojego pierwszego kawałka, jest utrzymany w klimatach densowo-dyskotekowych.
Lubię, gdy oszukujesz mnie tak słodko.
Chciałabym podziękować serdecznie wszystkim osobom, które pomogły mi w realizacji tego teledysku, czyli ponownie, tak jak w części pierwszej Miłości z Facebooka, Jasiowi, Agatce, mojej koleżance Basi, Mirkowi, panu Hyńkowi, który pomagał nam przygotować scenerię, wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten teledysk, myślę, że wyszedł bardzo fajnie.
Że nie zdradzisz, że
Wszystkich widzów Disco Polo Info serdecznie zapraszam do mojego najnowszego klipu Kłam, że mnie kochasz, zespół Katiusza.